Witajcie. Nagrywam ten filmik z taką ekscytacją i podnieceniem. Proszę spojrzeć tam, oto znalezisko, no nie wiem, godne stulecia. Pierwszy raz tak coś widzę to w ogóle takiego w Minecrafcie. W ogóle nie wiem, czy ktoś to kiedyś zauważył, czy zobaczył. Mi się wydaje, że to zmieni oblicze Minecrafta. No, proszę zwrócić uwagę przy okazji na moje budowle piękne, tam, tam. Jeszcze mam parę, ale to nie mniejsza z tym, no idę w tej chwili zaprezentować. Nie wiem jak, czy w ogóle ktoś, no kurde, no ciężko mi się to opisać, no bo to teraz zmieni Minecraft w waszym życiu, tak mi się przynajmniej wydaje, bo w moim zmieniło. Proszę zobaczyć, uwaga, co odkryłem. Tu jest oto kury z jajek i to 4 z 2. Widzicie? To po prostu jest niedopuszczalne, niedozwolone, bo tak wyszło i to zmieniło mój świat, mój obraz na życie, pogląd i w ogóle, i stałem się dzięki temu innym człowiekiem. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.